Cześć Wam, dzień dobry, witajcie. Tutaj Ziggy z Teksasu nadaję z mojej przedniej werandy dzisiaj, ze Spring Branch. Jest wczesny ranek, słychać koguty. Pogoda najlepsza, jaka może być w grudniu. Jest dość ciepło, powiem Wam, że w nocy nawet za gorąco. Aha, piękny czas. Spotykaliśmy się przez weekend, piątek, sobota, niedziela z wieloma naszymi znajomymi, ale i nowymi znajomymi i z przyjaciółmi. A będzie film z tego, nakręciłem, to będzie w jutrzejszym poranniku. A ja w dzisiejszym tak po prostu zatęskniłem już za wami i chciałem się spotkać i tak sobie pomarudzić trochę. Pozwólcie mi, że się napiję. Mam ciepłą wodę z cytryną. Fajnie tu jest. Słuchajcie, fajnie tu jest na tej mojej wiosce. Tak swojsko. Nie anielsko, ale bardzo swojsko, przyjaźnie. I muszę wam powiedzieć, że czuję opiekę całej tej przestrzeni nad nami. Całej przestrzeni. I te skały, i jeziorka, i drzewa, szczególnie drzewa. A cedry i ołki, czyli cedry i dęby. Te dęby takie całkowicie inne niż my znamy z Polski. Pewnie byś ich nawet nie nazwała, nie nazwał dębem. Ale jak to mówił mój wnuk, dziadek, trzeba je szanować, bo to są bardzo mądre i mocne drzewa. No i w istocie tak jest, to są drzewa bardzo mocne. Ale cedry również, nawet one podobno tu w tradycji rdzennych były nazywane żelaznymi drzewami.
Są twarde, mocne i cudownie pachnące. Nawet moi przyjaciele zabrali sobie, słuchajcie, takie pocięte na kawałki, pień pocięty na kawałki, jako podkładki do kawy. Zabrali sobie do Polski i to już było, słuchajcie, 10 lat temu, no nie, 7 lat temu i mówią, że one dalej pachną cudownym, cedrowym zapachem. No, tam w oddali też koguty, słyszę. O, a teraz się odezwał od sąsiadki kogut. Mamy fajnych sąsiadów. Tutaj po mojej prawej stronie mieszka Kubanka z Polakiem. Męża ma Polaka. Polak taki małomówny i po polsku nie rozumie. A to jest któreś tam już pokolenie. I przyprowadził, on urodził się w Chicago. A fajny dzień. Ale tu tych kogutów jest, słuchajcie, z każdej strony teraz się odzywają. Teraz słyszę z tamtej strony. Słyszałem dzisiaj w nocy kojota, chyba daleko, ale gdzieś sobie też przechodzą, bo tu ciągle jest jeszcze dziko. Tak naprawdę ta dzielnica powstała w takim miejscu, które leży na wzgórzach. To są, wiecie, takie niewysokie wzgórza z dolinkami i pokryte właśnie tym lasem cedrowo-dębowym. I one mają tu gdzie mieszkać ciągle. Bardzo mało ludzi ogradza tutaj swoje domy, grodzi je. Ja też tego nie chcę. A właśnie wczoraj opowiadałem o tym, że kiedy pierwszego roku musieliśmy wyciąć i krzaki, i trochę drzew, żeby móc postawić dom, to myślałem sobie, że kiedy to tutaj zarośnie, co tutaj urośnie. No bo zdaję sobie sprawę z tego, że żyję w Teksasie i ta roślinność nie jest tak bogata jak w Polsce. I jakież było, przepraszam, oglądam się, bo u sąsiadki jest gość chyba w Airbnb i właśnie wyjeżdża.
A wiecie, jak to jest, jak się mieszka na takim odludziu trochę, to nastawia się uszu, co się dzieje, żeby tu wszystko było bezpiecznie. No więc kiedy wycięliśmy to, została taka goła skała, trochę tutejszej trawy, takiej szorstkiej, ostrej i trochę kaktusów. Nie uwierzycie, ale po 4 latach, a teraz już po 5, tam się zrobił tak bogaty busz, busz chyba mało powiedziane, trawnik, sawanna, nie wiem jak to nazwać, wysoka trawa różnego rodzaju, od bardzo wysokiej, wąskiej, takiej ozdobnej, która się nie wiadomo skąd tam znalazła, wysiała się poprzez niską, szorstką trawę, tą popularną tutaj, ale tam są również bardzo bogate zioła. Słuchajcie, i babki, babka lancetowata. Nie widziałem tej drugiej, nie wiem jak się nazywa ta druga, ale nie widziałem jej, ale babka lancetowata jest. Jest piołun. Są tutejsze zioła, zapomniałem jak oni nazywają, ale to są zioła, które pomagają na żołądek, jeśli coś tam się dzieje z jelitami, z żołądkiem, to właśnie te zioła. Krzaki, które są bardzo kłujące, ale mają na jesień bardzo dużo czerwonych owoców i te owoce Indianie zbierali po to, żeby robić z nich przetwory. Oni robili coś w rodzaju dżemów, taką papkę, która służyła na okres zimowy na przeziębienia. No, bardzo smaczne. Jest takie, jest troszkę gorzkie, lekko słodkie i bardzo kwaśne. Takie trzy smaki w sobie. Można to porównać do jarzębiny, bo jest podobna kulka, czerwona, ale krzak jest niski, gęsty i bardzo kolczasty, więc kiedy się zbiera te owoce, to trzeba bardzo uważać. To rośnie dziko. Rosło tylko u sąsiada, a teraz się przeniosło również do mnie. A rosną też pnącza różnego rodzaju. Mamy też trujące pnącza. No te tutaj wycinamy. Nie chcemy tego, żeby ktoś przez nieuwagę się dotknął, bo to skutkuje bardzo, bardzo bolesnymi oparzeniami. Te oparzenia, jeśli się dotknie tego i nie zmyje się tego szybko takim specjalnym płynem, zwykłe mydło nie pomaga, to można to roznieść po całym ciele. Ja to przeżyłem. Chyba jakieś 8 lat temu, kiedy kupiliśmy tą działkę, kiedy właśnie wycinaliśmy ten busz, to prawdopodobnie zrobiłem to gołymi rękoma I cierpiałem 4 miesiące. Rany, które się sączyły ciągle krwią, <clears throat> niesamowicie swędzące, a ja to jeszcze rozniosłem na nogi i na tułów. Ale nie miałem pojęcia, że to jest taka roślina. Ale są też pnącza przyjazne. Jest pnącze podobne do winogrona. Tyle, że ma bardziej, to jest rodzina winogron, ma bardziej skórzaste liście, nie takie delikatne, grube, skórzaste i ma owoce podobne do czarnych winogron. Ja je próbowałem, słodkie, nie wiem czy jadalne, ale nic mi nie było, więc chyba tak. A musiałbym się dowiedzieć więcej. Te pnącza bardzo szybko rosną i jeśli nie zadbasz o to, żeby je przycinać, no to zarosną ci całą działkę. A grzyby bywają. Jeszcze tu na mojej działce nie znalazłem grzybów jadalnych. Chociaż być może, że część tych, które tutaj są, a ja ich nie znam, są jadalne, ale ja ich nie znam, więc nie zbieram. <clears throat> No, a tutaj na mojej działce się zrobiło czyściej, bo zniknęły takie bloczki betonowe. Ja je podarowałem sąsiadowi i on sobie z nich zrobił taki, jak to nazwać, rabatkę koło domu. Czekajcie, bo pokażę wam z daleka, ale wam pokażę. Odwrócę tylko telefon. O, tam z prawej strony domu. O. I on tam chce zasadzić jakieś rośliny. Czekajcie, tylko sobie odwrócę znowu. Okej. Byłem wczoraj i przedwczoraj z Lucy, byliśmy na zewnątrz, byliśmy w mieście. Właściwie to w dwóch miastach, bo w piątek byliśmy w San Antonio i powiem wam, że ja się pogubiłem w San Antonio, w sensie takim, że spacerowaliśmy i chcieliśmy znaleźć Alamo, ale wszystkie ulice były tak bogato wystrojone, dodatkowo z jarmarkami na prawie każdej ulicy w downtown, że ja nie poznałem tych ulic. Poznaje się po tym, że tu jest taki sklep, tu taki, tu taki, no już wiesz, na jakiej jesteś ulicy. Więc zgubiliśmy i tak obeszliśmy cały kwartał i w końcu znaleźliśmy to Alamo. Alamo jest przebudowywane I podoba mi się to, bo w dość delikatny sposób, ale taki zdecydowany, zbudowano więcej punktów informacyjnych o Alamo, skąd się wzięło, jaka jest historia, kto tutaj wygrał, a kto przegrał. Prawda jest taka, że wygrali Meksykanie bitwę o Alamo, przegrali Teksańczycy. Przeżył tylko jeden Teksańczyk, którego nie pozbawili życia, bo chcieli, żeby rozniósł ten mir zwycięstwa Meksykanów nad Teksańczykami po całym Teksasie. Ale budynki zachowano i ta historia została opowiedziana, bo wybudowano takie dość ciekawe instalacje, w których jest dużo zdjęć, makiety i kiedyś tam pojadę, żeby zrobić z tego krótkie filmy i pokazać wam tą historię, jak to wyglądało. Ale od tego czasu też jakby Teksas pozostaje republiką. On jest częścią Stanów Zjednoczonych, jest jednym ze stanów, ale jest też niezależną republiką, niezależnym państwem. Status Teksasu jest inny niż pozostałych stanów. Jakby rząd Teksasu, czyli i ścisły rząd, jak również kongres i senat mają większe prawa niż kongresy i senaty poszczególnych stanów. Teksas z tego nigdy nie skorzystał, ale kiedy dochodzi do sytuacji kryzysowych, jak ostatni kryzys na granicy, no to zdarza się, że jest to wykorzystywane szczególnie przez opozycję do tego, żeby pokazać, że Teksas może się odłączyć. Nie wiem, czy to byłoby dobre, czy nie. Może to jest dobre jako taki straszak dla rządów zbyt restrykcyjnych, ale chyba, nie wiem, myślę, że nie jest czas na taką dyfuzję, na rozszczepienie się tego państwa i w ogóle myślę, że państwa powinny zniknąć jako takie. Ludzie powinni żyć w społeczeństwach wolnych, enklawach, które ogarniają swój region, swój teren, są samowystarczalne. Nie potrzeba im wielkiego importu cudzych towarów, które i tak nie mają wielkiego znaczenia i są blichtrem i śmieciami, ale powinny się takie enklawy móc utrzymać z tego, co mają na swoim terenie. Z bogactwa dóbr naturalnych, również z bogactwa tego, co ich otacza, wody.
I tak naprawdę nie jest im więcej do szczęścia potrzebne, prawda? A takie enklawy mogłyby się wymieniać nadwyżkami produktów, albo też jeśli by się okazało, że w takiej enklawie nie ma czegoś, co ma inna sąsiednia enklawa, no to być może, że powstałby wtedy taki handel wymienny albo jakaś inna funkcja tego zapewniania tego, czego brakuje w tej enklawie. A tak sobie rozważam. Do tego tematu jeszcze chyba wrócę z moimi przyjaciółmi. Nie chyba, na pewno. Ale musi przyjść na to czas. No, moi kochani. No i tak to jest. Jeszcze łyk. Najlepsza jest taka rano taka ciepła, nie gorąca woda z cytryną. Ja mam chyba dzisiaj z limonką. Też lubię. No, a my dzisiaj chyba pojedziemy jeszcze poza naszą wioskę. Też z tego zrobię film. A ja chyba teraz pójdę, moi drodzy, na śniadanie. Padał deszczyk w nocy, ale jest przyjemny, przyjemny ranek. Rześki. Nie jest zimno. Ja myślę, sprawdzę sobie, nie chce mi się wstawać, ale tu mam termometr. Ale jest chyba 16-17 stopni Celsjusza. No, to taki dzisiaj niezobowiązujący, nietematyczny, przegadany porannik. A spotkałem się, a to jeszcze wam dodam, że spotkałem się też, i to będziecie mieli w jutrzejszym poranniku, z Dorotą z Polski. Dorota ma tutaj córkę. Znamy tą córkę, czasami się spotykamy wśród Polonii na spotkaniach. Cudowna Dorota, ja ją pozdrawiam z tego miejsca. Fajne spotkanie, Dorota ma fajne wnuki, cudowne. Też zobaczycie na zdjęciach i na filmiku jutrzejszym. No, a tak poza tym to już chyba tyle na dzisiaj. Trzymajcie się, kochani. Do następnego porannika, tego takiego składankowego z całego weekendu. No i cóż, pa, kocham was. Cześć.